Coś zaskakującego. Mogę Cię o coś zapytać. Kiedy ostatnio zrobiłeś coś zaskakującego? Coś przekraczającego codzienną rutynę? Coś twórczego? Coś, co dotyka serca drugiego człowieka i mówi mu: jesteś dla mnie ważny. Wiesz, jak szare może wydawać się życie. Ostatnio spiętrzyło się wiele spraw i pracowałem do późnych godzin nocnych. Czułem się jak w filmie, w którym bohater budzi się dzień po dniu i kolejnego, i następnego, i to wciąż był ten sam dzień. W porządku. Pogódźmy się z tym, że znaczna część naszego życia to ciężka praca. Zastanawiam się tylko, czy czasem zbyt mocno zapędzeni w codzienność nie zapominamy, jak bardzo jesteśmy wyjątkowi, jak możemy być twórczy. Wyobraź sobie, że bierzesz tylko odrobinę tej szczególnej inwencji twórczej, którą Bóg użył, tkając nasze DNA, i mówisz komuś, jak bardzo go cenisz. Męża, żonę, syna, córkę, wnuka, wnuczkę. Może przyjaciela bądź kolegę z pracy. Wystarczy odrobina inwencji. Nie jutro, nie któregoś dnia, nie w następnym tygodniu, ale dzisiaj. Kiedy ostatnio zrobiłeś coś takiego?